Witajcie! Jest to krótki film z serii Religijne Słowa. Celem tej serii jest pokazanie, że w przypadku wielu polskich słów, takich jak na przykład słowo pokuta, chrzest, kościół, Ewangelia i inne, ich religijne znaczenie, jakie ty i ja natychmiast z nimi kojarzymy, są inne niż znaczenie greckich słów w oryginale Nowego Testamentu, do których przetłumaczenia zostały użyte te polskie słowa w polskich wydaniach Biblii. Dotyczy to szczególnie słów, które w języku polskim i w polskiej kulturze mają niemal wyłącznie znaczenie obrzędowe i religijne, więc ich znaczenie zostało nadane przez różne wyznania i organizacje kościelne. Ktoś zapyta, no i co z tego? Czy to może być jakiś problem? Okazuje się, że to wielki problem. Tak jak już powiedziałem, problem polega na tym, że religijne znaczenie polskiego słowa użytego w polskich tłumaczeniach nie odzwierciedla znaczenia słowa użytego w greckim oryginale Nowego Testamentu. Takich słów jest wiele i są one bardzo ważne dla zrozumienia najważniejszych nowotestamentowych doktryn. A czasami niezgodne z oryginałem znaczenie tych słów utrudnia zrozumienie tekstu, a nawet go zmienia. W tym materiale zajmiemy się słowem pokuta. Znasz doskonale to słowo, prawda? Spójrz, jak opisuje znaczenie tego słowa słownik języka polskiego. W wielu religiach kara za grzechy połączona z żalem i skruchą. W Kościele katolickim jeden z 7 sakramentów, w którym grzesznik wyznaje grzechy, a kapłan odpuszcza je i wyznacza za nie karę. Kara za jakieś przewinienia, wykroczenia, też odbywanie tej kary. Czy w tym słownikowym opisie znaczeń słowa pokuta znajdujesz znaczenia, które osobiście ty przypisujesz temu słowu? Rozumiesz to słowo tak, jak opisuje to ten słownik? No dobrze, to przejdźmy teraz do dwóch najpopularniejszych tłumaczeń Biblii na język polski, czyli, zapewne się domyślacie, Biblii Tysiąclecia i Biblii Warszawskiej, inaczej znanej jako Brytyjka. Oba te tłumaczenia od około 50 lat są po prostu naszymi Bibliami. Przy czym Biblia Tysiąclecia używana jest w środowiskach katolickich, a Biblia Warszawska w najszerzej rozumianych środowiskach protestanckich. Ciekawe, że Biblia Tysiąclecia używa do przetłumaczenia oryginalnego tekstu Nowego Testamentu słowa pokuta tylko 3 razy, a Biblia Warszawska 6.
I co jeszcze ciekawsze, są to inne wersety. Wspólny dla obu wydań Biblii jest tylko werset z Łukasza 10:13. Czyli inaczej mówiąc, oba te tłumaczenia razem postanowiły użyć do przetłumaczenia oryginalnego tekstu biblijnego polskiego słowa pokuta w 8 przypadkach. A oto te wersety. Właśnie na ekranie pojawiają się ich odnośniki. Zgadzacie się, że narzuca się teraz pytanie, jakie greckie słowo tłumacze obu tych wydań Biblii postanowili przetłumaczyć za pomocą polskiego słowa pokuta? A może nie było to jedno słowo, tylko kilka różnych greckich słów? Otóż nie, było to tylko jedno greckie słowo, a mianowicie słowo metanoja. W większości tych wersetów słowo metanoja występuje w oryginale w formie rzeczownikowej, a tylko raz w formie czasownika. I teraz uwaga, to niemal najważniejsze, co powiem w tym materiale. Znaczenie tego greckiego słowa za grecko-polskim Nowym Testamentem wydanym przez oficynę wydawniczą Vocatio to po prostu zmiana myślenia. A dlaczego to takie ważne? Bo tłumacze użyli do przetłumaczenia słowa metanoja polskiego słowa pokuta, które według słownika języka polskiego oznacza, przypomnę, karę za grzechy połączoną z żalem i skruchą, wyznawanie grzechów kapłanowi i odbywanie za nie kary. Nie uważasz, że znaczenia tych słów bardzo się różnią? No dobrze. Wiedząc to, co już wiemy, zobaczmy teraz, jak wpływa to na rozumienie jednego z wersetów wymienionych powyżej, w jakich polskie słowo pokuta zostało użyte do oddania znaczenia greckiego słowa metanoja. Spójrzmy na werset z listu do Hebrajczyków z rozdziału 6. Tłumaczenie z Biblii Tysiąclecia. Dlatego pominąwszy podstawowe nauki o Chrystusie, przenieśmy się do tego, co doskonałe, nie zakładając ponownie fundamentu, jaki stanowią pokuta za uczynki martwe i wyznanie wiary w Boga, nauka o chrztach i nakładaniu rąk, o powstaniu z martwych i sądzie wiecznym. Moi drodzy, zanim zajmiemy się tym jednym słowem, zajmijmy się przez chwilę kontekstem, w jakim umieszczony jest ten werset zawierający to słowo.
Otóż list do Hebrajczyków jest reakcją na to, że wielu Żydów po tym, jak już uwierzyli w Jezusa, a potem zostali poddani prześladowaniom, chcieli wrócić na łono synagogi żydowskiej, żeby po prostu ocalić życie. Religia żydowska była bowiem wtedy legalna, a nowa chrześcijańska sekta nie. Przełożeni synagog wymagali jednak od nich, aby wrócili oni do wypełniania prawa Mojżesza. I takim Żydom autor listu do Hebrajczyków pokazuje, że nowe przymierze w Jezusie jest w każdym calu lepsze od starego przymierza nadanego przez Mojżesza i że ich powrót do starego przymierza jest de facto wypadnięciem spod łaski Jezusa. W tym konkretnym fragmencie autor listu do Hebrajczyków wymienia sześć podstawowych, jak on to nazywa, nauk o Chrystusie, jakie według niego są fundamentem życia każdego człowieka wierzącego od momentu podjęcia decyzji dla Jezusa do sądu wiecznego. I zapewne zauważyliście również fakt, że wydarzenia te ułożone są w porządku, w jakim się one w życiu ucznia Jezusa wydarzają. To sześć elementów fundamentu Nowego Przymierza. Inną rzeczą, którą trzeba wiedzieć, jest to, że we fragmencie tym mowa jest też o uczynkach martwych. Czy wiesz, czym one są? Uczynki martwe są wtedy, gdy ktoś wypełnia nakazy prawa mojżeszowego, Starego Przymierza, i wierzy nie w Bożą łaskę, ale wierzy w to, że wypełniając te uczynki, może on sam zasłużyć sobie na Bożą akceptację. To typowa religijność uczynkowa i próba oparcia swojej relacji z Bogiem na sprawiedliwości własnej. No to powróćmy do samego tekstu. Gdy czytamy ten werset, mając w pamięci faktyczne znaczenie greckiego słowa metanoia, przypominam, że jest to zmiana myślenia, brzmi on tak. Dlatego pominąwszy podstawowe nauki o Chrystusie, przenieśmy się do tego, co doskonałe, nie zakładając ponownie fundamentu, jaki stanowią, i tu uwaga, zmianę myślenia o uczynkach martwych i wyznanie wiary w Boga, nauka o chrztach i nakładaniu rąk, o powstaniu z martwych i sądzie wiecznym. <laughs> Czy widzisz sens tego wersetu, gdy zastosujemy faktyczne znaczenie greckiego słowa metanoia?
Ten sens jest jasny, prawda? Pierwszym krokiem do relacji z Bogiem jest zmiana myślenia na temat tego, czy można zdobyć przychylność Bożą za pomocą dobrych uczynków własnych? Cały Nowy Testament naucza, że człowiek nie może zdobyć Bożej przychylności swoimi dobrymi uczynkami, bo takie myślenie jest wyrazem pychy człowieka, jest wyrazem jego samosprawiedliwości. Bóg nienawidzi takiej postawy i nie może mieć relacji z takim człowiekiem. Dlatego powtórzę, trzeba zmienić myślenie na temat zdobywania przychylności Boga. Trzeba porzucić myślenie o zdobywaniu przychylności Boga przez własne uczynki, na myślenie o zdobyciu przychylności Boga przez wiarę w Jezusa i w to, że to On, Jezus, przez swoją ofiarę na krzyżu zdobył przychylność Boga dla każdego, kto w Niego wierzy. Taka zmiana myślenia jest aktem woli, jest decyzją i nie wynika z emocji, tylko wynika ze świadomości duchowej rzeczywistości i ze świadomości Bożej woli. No to spójrzmy teraz na sens tego wersetu, gdy czytamy go i mamy w pamięci sens słowa pokuta, które tu zostało użyte. Dlatego pominąwszy podstawowe nauki o Chrystusie, przenieśmy się do tego, co doskonałe, nie zakładając ponownie fundamentu, jaki stanowią, i tu znów uwaga, wyznanie, żałowanie i poniesienie kary za uczynki martwe i wyznanie wiary w Boga, nauka o chrztach i nakładaniu rąk, o powstaniu z martwych i sądzie wiecznym. Spójrz najpierw na formę. Omawiany fragment wersetu w brzmieniu pokuta za uczynki martwe jasno sugeruje, że chodziłoby o poniesienie przez każdego kandydata do relacji z Bogiem kary za uczynki martwe, prawda? Ale to przecież Jezus poniósł już karę na krzyżu i nie jesteśmy w stanie do tego nic dodać. Nie musimy do tego nic dodać. Nie wolno nam do tego nic dodawać. Gdybyśmy to my mieli ponieść karę za uczynki martwe, to sami zapracowalibyśmy na Bożą przychylność i na zbawienie. A tym właśnie różni się relacja z Jezusem, jedynym prawdziwym Bogiem, od wszystkich innych tak zwanych religii świata. Że aby nawiązać relację z prawdziwym Bogiem, nie musimy i nie możemy nawet na to zasłużyć. Nie musimy nic robić, bo Bóg zrobił już wszystko za nas. Bo tylko to, co On sam zrobił, jest dla Niego wystarczająco dobre. Ty i ja musimy tylko przyjąć to wiarą i odziani w sprawiedliwość Jezusa mamy dostęp do relacji z Bogiem.
Ale widzisz, zanim przyjmiemy wiarą Boży plan dla naszej relacji z Nim, musimy najpierw zmienić swoje myślenie. Biblia nie dopuszcza innej kolejności. Musimy przyznać, że jakakolwiek próba uczynkowego zasłużenia na Bożą przychylność i tym samym na możliwość relacji z Nim jest dla Boga obraźliwa i nieskuteczna, bo przejawia naszą pychę i samosprawiedliwość. Takie uczynki są naprawdę martwe i prowadzą nas do śmierci, a nie do życia. Czy widzisz teraz, że pełne i właściwe zrozumienie tego wersetu, gdy występuje tam pokuta, a my idziemy za religijnym znaczeniem tego słowa, wpędza nas w spore problemy, gdyż wypacza drogę zbawienia. Z tego konkretnego wersetu trudno nam wywnioskować, na czym ta droga zbawienia polega. No dobrze. Poznaliśmy znaczenie greckiego słowa metanoia i polskiego słowa pokuta. Stwierdziliśmy, że są inne, chociaż jedno słowo ma tłumaczyć to drugie. I prześledziliśmy na przykładzie jednego wersetu, jakie to ma konsekwencje dla zrozumienia tekstu. No tak, ale jakie wyciągnąć z tego wnioski? Powiem wam, jakie ja wyciągam z tego wnioski i jakie jest moje nastawienie do czytania polskich tłumaczeń Biblii w świetle występowania w nich takich religijnych słów. Przede wszystkim, moi drodzy, jestem całkowicie przekonany, że Bóg zachował dla nas tekst Biblii w oryginalnych językach, greckim i hebrajskim, w sposób doskonały, w całości i bez błędów, które mogą wpłynąć na cokolwiek, co Bóg chce nam przekazać. Również absolutna większość tłumaczeń Biblii na języki narodowe zapewnia zrozumienie wszystkich doktryn i praw biblijnych w nich zawartych. Choćby dlatego, że te same doktryny podawane są w tekście wielokrotnie. Są jednak pewne elementy tych tłumaczeń, które spowalniają nasze poznawanie słowa, gdyż zaciemniają lub nawet zmieniają sens niektórych fragmentów i musimy się bardziej natrudzić, żeby poznać prawdę. Jednym z takich problemów są właśnie religijne słowa, które od setek lat funkcjonują w potocznym języku polskim, a wywodzą się one z teologii i obrzędowości poszczególnych wyznań, ale ich religijne znaczenie nie ma żadnego odpowiednika w oryginalnych słowach tekstu Nowego Testamentu. Słów o takim znaczeniu po prostu nie ma w Nowym Testamencie, więc nie powinny być używane do jego tłumaczenia.
Pozwólcie, że pominę milczeniem, dlaczego takie słowa stworzono i dlaczego nadano im takie znaczenia. Nie jest to temat tego materiału. Ale powracając do moich wniosków, trzeba o tych i o innych problemach i pułapkach po prostu wiedzieć. Trzeba korzystać z powszechnie dostępnych słowników i leksykonów greckich oraz greckich tłumaczeń interlinearnych. Ale przede wszystkim nie da się oszukać czasu poświęconego na Biblię. Musisz ją czytać, czytać i czytać, a wtedy zawsze dojdziesz do prawdy. A następnym razem zmierzymy się z innym religijnym słowem, abyś mógł, mogła mieć ich listę zapisaną gdzieś w twojej Biblii. I już absolutnie na sam koniec chcę odesłać Was do innych filmów na kanale SDP, które szerzej wyjaśnią kwestie poruszone w niniejszym filmie. Zachęcam więc do obejrzenia drugiego odcinka serii o objawieniu Jana, aby zapoznać się ze światem pierwszego wieku naszej ery i zrozumieć lepiej, na czym polegała legalność religii żydowskiej i nielegalność wyznania swojej wiary przez pierwszych uczniów Jezusa. Odsyłam również do filmu Czy obowiązuje nas 10 przykazań, czy nie, aby dowiedzieć się więcej o różnicy między Starym i Nowym Przymierzem. Oba linki w opisie filmu. A teraz już zostańcie z Bogiem.